A oto parę migawek wideo z mojego rodzinnego miasta. Na ulicy dwudziestego trzeciego lutego panuje wielkomiejski ruch. Przed obiektywem kamery sławny poznański dom towarowy Okrąglak. Ulica Świętego Marcina. Jeszcze nie tak dawno była to ulica Czerwonej Armii. Domy towarowe Centrum. Puste wystawy sklepowe należą do przeszłości. szesnastowieczny ratusz jest dominującą budowlą poznańskiej starówki.
Co roku, będąc w Poznaniu, nie sposób nie dostrzec zmian w wyglądzie tego miasta. Na pierwszym miejscu chyba rzuca się w oczy z roku na rok rosnąca ilość samochodów na ulicach miasta. Uliczne korki są tu na porządku dziennym. Znalezienie parkingu w centrum miasta graniczy niemal z cudem. Wielu kierowców pozostawia po prostu swoje samochody na środku ulicy. Wszechobecna na ulicach reklama zachwala wyroby danej firmy. Wśród reklamujących się firm nie brakuje firm amerykańskich. Od roku w centrum miasta funkcjonuje amerykański McDonald's. Restauracja raczej nie można narzekać na brak klienteli. McDonald's ustanowił się tuż naprzeciwko poznańskiego domu towarowego Okrąglak. W tym roku budynek zmienił swój kolor z czarnego na biały. Poznaniowi z roku na rok oprócz ruchu i reklam przybywa także nowych sklepów. A oto nowe centrum sklepowe. W sklepie z kosmetykami jest z czego wybierać.
Z centrum przenosimy się na peryferia, nad jezioro Maltańskie. W letnie weekendy nad jeziorem organizowane są regaty kajakowe. Parę lat temu miały miejsce tu kajakowe Mistrzostwa Świata. Tuż obok wody znajduje się iglitowa skocznia narciarska. Pozostańmy jeszcze trochę na peryferiach Poznania. Z Malty przenosimy się na poznańską giełdę samochodową. Jest to jedna z większych giełd samochodowych w Polsce. W każdy czwartek, sobotę, niedzielę ściągają tysiące ludzi, by kupić, sprzedać albo po prostu pooglądać samochody. A jest z czego wybierać. Przed kupnem samochód trzeba dokładnie oczywiście obejrzeć. Nikt nie daje gwarancji na sprzedawany pojazd. Wśród oferowanych samochodów dostrzegłem kilka samochodów amerykańskich. Jestem ciekaw, ilu będzie chętnych na tego Amerykana. Oczywiście na giełdzie nie brakuje też kwiatów polskiej motoryzacji.